Oddajemy w Wasze ręce kolejny monitor, a w nim m.in. gorący i poruszany wielokrotnie w ostatnich dniach temat dotyczący konieczności zmian w policji, włącznie z jej likwidacją. Tak, to dość radykalne podejście, ale wbrew pozorom nie nowe. Na razie kończy się głównie na rozmowach, choć jest kilka miejsc, w tym w USA, gdzie plany takie wprowadzono w życie. Z jakim skutkiem przeczytacie w tygodniku. 1 700 000 na dwa loty czarterowe samolotów z ładunkiem maseczek i rękawiczek z Chin. Prawie pół miliona na 800 iPhone'ów. 3,5 miliona na hotelowe pokoje. 280 tysięcy na kromki pieczywa. W sumie wydatki na cele związane z COVID-19 przekroczyły w Illinois pół miliarda. Na co stan wydaje pieniądze i czy są to wydatki uzasadnione w ostatnim wydaniu Monitora. Chicago stara się pomóc osobom pominiętym w federalnych programach pomocowych. $1000 na rodzinę wypłacone będzie ze specjalnego funduszu i pomoże nieudokumentowanym imigrantom, dorosłym pozostającym na utrzymaniu, bezdomnym i innym, którzy z różnych powodów nie byli w stanie skorzystać z pakietu stymulacyjnego. Szczegóły strona trzecia. Już wkrótce, bo 27 czerwca obywatele polscy przebywający na terenie USA będą mogli oddać głos w wyborach na prezydenta RP. Wybory jednak w tym roku odbywać się będą wyłącznie korespondencyjnie. W tym tygodniu obszernie opisujemy, jak się zarejestrować, kto może wziąć w nich udział, a także podajemy odnośniki do stron zawierających więcej informacji. Wstępne wyniki trwających badań sugerują, że jedna grupa krwi może zapewnić większą ochronę przed koronawirusem. O jaką grupę chodzi, w jakim stopniu ta ochrona może być większa i jak zaawansowane są te badania w ostatnim wydaniu tygodnika Monitor. Piszemy też o odgórnych zasadach obowiązujących otwierające się przedszkola, czy też badaniach, które wskazały, jakie miejsca podczas odmrażania gospodarki powinny otworzyć swe podwoje w pierwszej kolejności. A na stronie 18 zapraszamy na spotkanie z Anną Czerwińską i amerykańskimi kulinariami. To przybliżenie amerykańskiej kuchni, często mało znanej i niedocenianej. Zanim jednak przejdziemy do posiłków, ze względu na letnią aurę, autorka proponuje dwa popularne koktajle, których historię warto poznać. Wiele innych niewymienionych tematów. Zapraszamy. Felietony, porady i wielki dział ogłoszeń drobnych.